Witam serdecznie, kończę dzisiaj już tą zabawę. Słuchajcie, rozebrałem chatę, dół. Zrobiłem z tych moich grubych dech jedną belę, jedną. Tu akurat pasowało, że tylko tak obciąłem i pasowało. Znaczy, ja tam coś podbiję, tam brakuje mi centymetra, no ale trudno, trudno. Takie belki, nie? Ta środkowa by musiała być trochę grubsza. Bo to bym tak zebrał i to by była taka deseczka tylko, nie? No. A tutaj już wyrzeźbiłem pod to, pod ten tutaj element wyrzeźbiłem to. Tak, udało mi się wyrzeźbić. Tak mniej więcej uważam, że nawet jak podbiję, to będzie dobrze. I teraz jutro, już tutaj sobie zaznaczyłem punkty, ale jutro jeszcze to zrobię bardziej dokładnie. Tą wysokość, tak żeby była troszeczkę wyżej, bo ja jeszcze opalę je. Prawda? Te drewno najpierw sobie podpasuję troszeczkę i tak jak będę czuł, że trzeba je wbić od zewnątrz do środka, no to wtedy co? No to wtedy je opalę. Opalę je na całego i jeszcze tutaj mam zamiar zebrać. Tu muszę zebrać piłą, żeby było ala równa, żeby była równa. I tu będę musiał, bo tam zrobili taką już wylewkę i te 2 cm, co jest ten właściwie taka, prawda, no, ta dolewka, co tutaj był remont, no to tutaj będę musiał chyba trochę piłą zebrać. No i tam, gdzie ta wylewka, to sobie tak odrysuję na oko i zbiorę tą piłą, żeby ta belka mi się tak schowała, prawda? Żeby była jak najbardziej równo z tą ścianą tutaj. No nie? Tak. A tutaj wyjdzie dobrze, bo tutaj tak oscyluję, żeby wyszła mi tutaj ta belka, nie? Ja ją wtedy opalę, te kanty dosyć mocno zbiorę, wtedy będzie ok, wtedy będzie ok. Deszcz będzie ściekał. Tak, i tu musi być równa, żeby też deszcz po niej sobie ściekał. Ja ją opalę i tu mam już przygotowany, słuchajcie, wosk. Jestem na wyjeździe, słuchajcie, patrzcie. Mam wszystkie gadżety. Tu mam wosk i ten wosk będę łamał na takie podłużne plastry. I jak opalę i wyszczotkuję, to wtedy na każdą stronę położę te plastry i je wtopię. Tam będę to robił, żeby chatę nie spalić. Tam jest drewno z dołu. Tak, ta dolna belka też była łączona z kilku belek. No i tak, ja tutaj zrobiłem nawierty. Wkręciłem na śruby normalnie taki klucz. Poskręcałem to jebitnie w takich miejscach, że później będę mógł jeszcze o, tak, nie, sobie tutaj dosztukować. I to będzie od zewnątrz przykręcone do tych belek. Do tych dwóch belek, które tutaj już mam przykręcone i one mi trzymają ścianę. Prawda? Wszystko już jest, wszystko już jest. Tylko jest takie światło w miarę, no może coś będzie widać. O, już mam. Tu ewentualnie, no mówiłem, tu sobie coś powiesisz, <laughs> ale nie chciałem ucinać wkręta jakoś, tego pręta.
No dobra, no w razie czego tutaj to trzeba brzeszczotem, brzeszczotem. Brzeszczotem tak, brzeszczotem to można odciąć. Ale widzę, że tutaj jest belka zrobiona przez Szwedów i patrzcie, luźne, luźne jest. Nie, nie trzyma się wcale mocno. Luźne, nie? A podkładki są wbite, nie? A na przykład tu się coś poluzowało, by można było dokręcić. Może, może, nie wiem. Tak. No ja już zrobiłem te moje, prawda? Jutro, jak już będę miał tak, że będę wkładał, już będę chciał włożyć, to wtedy wyciągnę pasy, a tu jeszcze te belki sobie podbiję dodatkowo, bo one nie są mocno. Tu bym tę deskę wybił młotkiem, tam jest luźniej, bo nie chciałem cegieł uszkodzić. No ale to fajnie ustabilizowało mi ścianę i ogólnie jest bardzo, bardzo, bardzo okej. Nie? I tam jeszcze też podbiję. Jak ściągnę pasy, to wtedy będę wbijał tą belę od zewnątrz już. No, tak mam nadzieję, że tak wyciąłem ją. I tu są, tu robili fachowcy, co niby u Szwedów robili, tak? Tak, i ta ściana była cała rozjechana, oni zrobili nowy fundament, dół zrobili nowy też, tam też łączyli deski normalnie. No i te belki, tak, poprzykręcali też na takie kołki zrobione właśnie z tego, nie? Z prętów. Ja to użyłem dwunastek, słuchajcie, petarda. <laughs> Dwunastki, duże podkładki, oni dali dziesiątki. No, czy jakoś tak, nie? Że ten gwint jest 10, a ja mam 12. No dobra, jest jak jest. Tu zrobiłem, że deseczki włożyłem, żeby on tak jak się styka, to żeby... No, ta ściana już jaka jest krzywa, to taka niech już będzie krzywa. Tu sobie będę jutro odkręcał, a kołek dobijał. Odkręcał, dobijał, żeby ona mi się cofnęła, ta moja belka. Tu też trochę odkręcę. Żeby ona mi się cofnęła trochę tak, żeby ta moja belka tamta mogła sobie wskoczyć tak głęboko, jak tutaj będę chciał. No i uważam, że będę miał zrobione lepiej niż było teraz zrobione, bo tutaj było już zeżarte i cofnięte. Ten capek to się ledwie trzymał, nie? 2 cm, a mój będzie się trzymał aż dotąd. Tak, i automatycznie będzie lepiej, bo ta belka będzie lepiej. I wtedy tutaj mam zamiar jeszcze śrubą, no nie? Dokręcić i tu zrobić porządne. No, tak poskręcałem jakoś. Słuchajcie, i chata stoi. I tą belkę wbiłem, nie? Tutaj. Tak. I chata stoi, wyciągnąłem ten spód ładnie, wyczyściłem troszeczkę. Papę jeszcze dam jutro. Tak, trochę będzie pracy. Tak, przyjeżdżamy rano o 10 i będziemy tutaj działać na całego. Chata stoi, słuchajcie, wyciągnąłem <laughs> cały spód. Nie ukrywam, ja robię to pierwszy raz, ale ogólnie uważam, że spoko. Już się tam porobiłem tych różnych rzeczy w tym drewnie, więc tak, uważam, że fajny, fajny bajer. Poglądałem sobie też na YouTubie, jak oni to robią, że ta chata im nie spadnie. <laughs> Prawda? No, nie opuściła mi się nic, nawet bym powiedział, że podniosła się troszeczkę, o milimetr dwa tak. Nic więcej nie udało się podnieść. No ale jest okej, okej jest. To nie musi iść do góry wszystko, nie? No i to by było to wszystko i życzę miłej nocy. Chciałem zaprezentować, co dzisiaj udało się wykonać na wyjeździe w chacie skansenowej.
Tak, i to by było to wszystko. I życzę miłego dnia, miłej nocy.